W poprzednim klipie pokazałem Wam, jak wyszukać jakikolwiek film w przyzwoitej jakości i jak pobrać go na dysk twardy komputera z dowolnego serwera w przeciągu około pół godziny. Teraz pokażę Wam, co zrobić, jeśli mm, mamy trudności na przykład ze znalezieniem pliku czterystumegowego lub też chcemy, żeby nasz film miał troszeczkę lepszą jakość i filmy przeważnie są robione na wielkość siedemset megabajtów, czyli na wielkość płyty C D. I takie filmy już z reguły są podzielone na, na party, na części, po dwieście mega lub też po sto mega. W tym klipie pokażę Wam, w jaki sposób obejść ograniczenia, które panują na większości płatnych serwerów. Jeśli chodzi o darmowe konta, przeważnie jednym z głównych ograniczeń jest to, że nie możemy pobierać dwóch plików naraz oraz dosyć spory czas oczekiwania pomiędzy jednym pobraniem a drugim. Na przykład na serwerze hotfile pomiędzy pobraniem jednego a drugiego pliku musimy odczekać trzydzieści minut. Pokażę Wam, jak po prostu to obejść, nie płacąc za dostęp, korzystając z darmowego konta.